Cześć! Pokażę Wam dzisiaj karabinek, który z jakiegoś powodu jeszcze nigdy u mnie na kanale się nie pojawił. Jest to karabinek, który z jednej strony jakoś nie porywa, z drugiej strony uważam, że jest jedną z solidniejszych, niezawodnych i bardziej niedocenianych konstrukcji. Zapraszam na prezentację Brena dwójki. Bren 2 jest następcą Brena 805. Nie pytajcie mnie, w jaki sposób oni numerują te modele, nie zagłębiałem się w to. W każdym razie jest on troszeczkę poprawioną i odelżoną wersją właśnie karabinka Bren 805. W dużym skrócie, no jest to nowoczesny, współczesny karabinek szturmowy klasy takiej jak AR-15, jak chociażby polski MSBS Grot. Natomiast uważam, że jak tak naprawdę jeszcze żadnej konstrukcji nie udało się wyprzeć konstrukcji typu AR-15, tak Bren zasługuje na szczególną uwagę ze względu po prostu na taką, powiedziałbym, spójność wykonania. Bren jest produktem typowej czeskiej marki. Tutaj nie ma fajerwerków, tutaj się nie ma nie wiadomo nad czym zachwycać, natomiast jest po prostu wszystko, co potrzeba i mało do czego idzie się tutaj tak naprawdę przyczepić. No dobra, czas na strzelanie. Trzyma się to całkiem przyjemnie, chociaż muszę przyznać, że przy maksymalnie rozłożonej kolbie ona przynajmniej dla mnie wciąż jest troszeczkę krótka. Byłbym szczęśliwszy, jakby dało się wyciągnąć jeszcze te powiedzmy 2 cm dalej, no ale powiedzmy, że to jest taki szczegół. Przeładowanie bardzo fajne, wygodne, nie ma tu żadnych zastrzeżeń. Skrzydełko bezpiecznika jest obustronne, znaczy w tym przypadku selektora rodzaju ognia, natomiast mogłoby być ono troszeczkę według mnie dłuższe. Ja mam stosunkowo małe dłonie i krótkie palce i szczerze znowu takie 2 mm więcej i już tutaj by dużo zmieniały, więc no nie jest to karabinek cudowny, da się do pewnych rzeczy przyczepić, ale generalnie pięknie to pracuje. Naprawdę, muszę wam powiedzieć, że ta kultura pracy, no to jest jednak tłokowiec, to jest fajnie zaprojektowany, współczesny tłokowiec i to chodzi pięknie. Nawet jak sobie włączymy tryb ciągły, no to on mega fajnie, mega fajnie pracuje. Suwadło oczywiście po ostatnim strzale zostaje w tylnej pozycji, to jest pewien standard. Sama rączka nie porusza się podczas pracy suwadła, także ona zostaje w miejscu. Troszeczkę może brakuje mi tu jakiegoś systemu jak w AR-ach, który by mi pozwolił dopchnąć suwadło w przypadku niedomknięcia się zamka.
Zdarzyło mi się już tak, że musiałem go jeszcze raz przeładować i puścić, bo zamek mi się po prostu nie domknął. On był bardzo, ale to bardzo zabrudzony, przyznać trzeba. Natomiast no jakiś taki feature, jako że rączka nie jest na stałe przymocowana do suwadła, by się przydał, który pozwoliłby siłą domknąć karabinek, domknąć komorę nabojową. Ten Bren jest zasilany amunicją 223, korzysta ze standardowych AR-owych magazynków i co ciekawe, w odróżnieniu od chociażby MSBS-a, akceptuje PMAGi trzeciej generacji czy inne magazynki z tym takim ogranicznikiem zapobiegającym zbyt głębokiemu wciśnięciu. Tutaj nie ma żadnego problemu, magazynek siedzi, chodzi. Jeżeli chodzi o ergonomię, powiedziałbym, że jest troszeczkę właśnie jak w AR-ach. Mamy odpięcie magazynka charakterystycznie pod kciukiem, mamy zwolnienie zamka, jeżeli już go zatrzymamy w tylnym położeniu. Mamy zwolnienie zamka, jeśli już go zatrzymamy w tylnym położeniu. Tutaj przyciskiem. Natomiast no, siłą rzeczy nie mamy znanej z AR-ów rączki przeładowania tutaj z tyłu. Mamy ją z tej strony, aczkolwiek można ją przekładać w zależności od tego, czy strzelec jest prawo czy leworęczny. Dla praworęcznej osoby ona siłą rzeczy będzie po stronie lewej. Jest to mega wygodne. Korzystając z okazji, chciałbym Wam polecić usługę, z której ja osobiście korzystam. Usługę świadczoną przez prawodobroni.org, polegającą na bezpłatnej pomocy prawnej na każdym etapie, w każdej instancji postępowania sądowego w przypadku postawienia Wam zarzutów lub zatrzymania w związku z posiadaną bronią palną. Dotyczy to zarówno osób pracujących z bronią służbową, jak i prywatnych posiadaczy broni. Oczywiście nikomu nie życzymy, broń to duża odpowiedzialność, różne rzeczy mogą się wydarzyć i istnieje niezerowa szansa, że będziecie kiedyś potrzebowali pomocy prawnej. Usługa działa w systemie subskrypcyjnym, płacicie 10 zł miesięcznie i możecie spać spokojnie, że w razie czego nie zostaniecie sami i nie będziecie musieli ponosić ogromnych kosztów obsługi prawnej. Link znajdziecie oczywiście w opisie materiału, a my lecimy dalej do naszego Brena. To, co mnie jakoś bierze w tym karabinku w porównaniu chociażby do naszego MSBS-a, to jest to, że choć to łoże tutaj jest dosyć pękate, to wciąż z moimi małymi łapkami ja jestem w stanie tutaj pełnego, prawidłowego C-clampa zrobić.
Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu.
Kolba, no tutaj też nie ma, że tak powiem, nie wiadomo jakich funkcji, ma regulowaną długość, jest kolbą składaną. Zatrzaskuje ona się tutaj na tym zaczepie, który jednocześnie jest takim ogranicznikiem, żeby łuska, jeżeli by chciała troszeczkę za bardzo do tyłu w kierunku strzelca wylecieć, no to ona się od tego odbije. No wszystko tutaj jest bardzo spójnie, fajnie zaprojektowane.
Přes Moravu, řádí jako strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z bažin.
Super. Zdaje mi się troszeczkę przeszkadzać to, że skok tej dźwigni selektora to jest 45 stopni, to znaczy 45 stopni jest zabezpieczone, kolejne 45 stopni jest ogień pojedynczy, kolejne 45 stopni mamy ogień ciągły. Przemawia mimo wszystko do mnie, żeby ten ogień ciągły był troszeczkę bardziej odseparowany od reszty trybów prowadzenia ognia. Natomiast myślę, że to jest też rzecz, do której można się bez problemu przyzwyczaić. No to żeby też nie było, że tylko chwalę, nic nie narzekam, to uważam, że to łoże mogłoby być troszeczkę bardziej wysunięte do przodu. Tutaj chodziło o to, żeby pozostawić wyeksponowany regulator gazowy. Natomiast czy to jest takie konieczne, potrzebne, można by je troszeczkę przedłużyć. Myślę, że ten chwyt wtedy, no trochę powiem wam, brakuje mi tego łoża bardziej z przodu. Jeżeli chodzi o to miejsce, w którym chwytacie karabinek, to jest troszeczkę jak w karabinkach AK. Nie da się go chwycić bardzo, bardzo daleko z przodu. No tak generalnie w przypadku AR-ów jestem w stanie poznać, czy mam do czynienia z tłokowcem, czy nie po samej masie. Tak tutaj jak go pierwszy raz wziąłem, to byłem przekonany, że tutaj jest system bezpośredniego działania gazów na suwadło. Natomiast nie, tutaj udało się upchać tłok i wcale nie powoduje to, że ten karabin jakoś bardzo ciąży naprzód. Choć i tak ja mam troszeczkę zaburzone odczucie ze względu na to, choć i tak moje odczucia są troszeczkę zaburzone ze względu na to, że ja tutaj mam zamontowany tłumik. Dobra, nie zdejmę, bo się trochę zapiekł przy ostatnim strzelaniu. To jest nauczka, żeby mimo wszystko trochę smarować te gwinty, zanim się tłumik założy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam na kolejne. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Materiał powstał dzięki współpracy z prawodobroni.org.